My już cudu nie wymagamy. Niech tylko nam prezydent Nowicki da ten materiał z Wilkowa, który zerwał, a sobie założył kostkę kolorową. To nam wystarczy, stary materiał. Jest obiecywane ciągle, że na drugi rok, bo się nie mieścimy w planach inwestycyjnych miasta. No i osobiście byłem u prezydenta Łukaszewskiego w ubiegłym roku. Obiecał, że coś tu zrobi. Przysłał firmę, zerwali tak zwane frezy asfaltowe, które była ta ulica wysypana i było o niebo lepiej jak w tej chwili. Porozsypywali, to w tej chwili jest widać jak widać, nie? Dziury się powybijały. No tu w szpilkach to zapomnijmy, żeby któraś kobieta wyszła w szpilkach, nie? Dzieci musimy prowadzać do przedszkola ulicą spacerową, nie? Okrężną drogą, bo tu nie idzie wyjść.
Na tej ulicy problemem jest odwodnienie, kanalizacja deszczowa, której nie ma, bo to media być może są wszystkie, natomiast nie ma kanalizacji deszczowej, a ukształtowanie terenu ulicy Letniej jest takie, że mamy zaniżenia lokalne i z tego miejsca należy tą wodę odprowadzić poprzez system kanalizacji deszczowej. To się wiąże z wydatkowaniem środków budżetowych, to się wiąże z zapewnieniem finansowania, opracowaniem dokumentacji projektowej, uzyskaniem pozwolenia na budowę na sieć kanalizacji deszczowej i wtedy można powrócić do tematu nadbudowy nawierzchni.
Chcemy jakieś utwardzenie zrobić po prostu. My nie jesteśmy zbyt wymagający, tylko chcemy, żeby coś było, żeby to po ludzku, bo w tej chwili to jest tak, że nieboszczycy przy cmentarzu mają lepsze nawierzchnie, jak my tu ludzie żywi, nie? Ostatnio rozmawiałem z prezydentem Łukaszewskim na to, że mówię, że nic nie robią. On mówi, ja nie odpowiadam za tych, co byli przedtem. Ja mówię, po panu przyjdą następni i powiedzą to samo, co pan. My nie odpowiadamy za to, co zrobił nam pan obiecał. No bo taka sytuacja jest.
Na co mogą liczyć ci mieszkańcy?
No na dzień dzisiejszy na to, co do tej pory, czyli opieka nad tym, co mamy, czyli wyrównanie, utwardzenie po raz kolejny, tak żeby przez okres letni jeździło się po drodze gruntowej na tyle, ile można w dobrych warunkach.
Za to płacimy podatki. No i nie powiem, że to się należy, ale to taki dobry obyczaj by to polityczny nakazywał, żeby w końcu tą sprawę zamknąć, dokończyć i żebyśmy byli zadowoleni.